Cześć, witam Was ponownie na moim kanale. Dla tych z Was, którzy są tutaj pierwszy raz, ja nazywam się Damian, a dzisiaj zamierzam przyjrzeć się bliżej spawarce firmy Majster Polska, wersja Pro. To jest spawarka półautomat, migomat. Myślę, że do takich prac tutaj w garażu zupełnie mi wystarczy. Już jeżeli śledzicie mój kanał, widzieliście, jak szły moje pierwsze próby spawania zwykłą spawarką elektrodową. Nie wyglądało to za dobrze, tak więc zamierzam przetestować tą spawarkę. Jeżeli macie taki sprzęt, dajcie znać w komentarzach, co o nim sądzicie, a ja zabieram się za rozpakowanie i zobaczymy, jak to działa. Na pierwszy rzut oka spawarka jest zapakowana dosyć solidnie. Jest tutaj, myślę, że bezpieczna, że w transporcie się nie uszkodzi. Za chwilę ją wyciągniemy i zobaczymy, jak to wygląda. Wiemy całą zawartość, którą dostajemy w zestawie. Tutaj drut spawalniczy, dwie rolki 0,8 mm, kilogramowe. Dodatkowo jakaś tam śmieszna maska spawalnicza, która nie nada się do niczego. Tutaj mamy uchwyt do maski oraz taką szczotkę drucianą z młotkiem, też kawałek plastiku. Dodatkowo mamy uchwyty, uchwyt do elektrody, uchwyt masowy, nawet solidny, oraz tutaj nasz główny uchwyt migomatu, ale tak wygląda cała zawartość kartonu. Spawareczka malutka, zgrabniutka, leciutka.
Tutaj mamy podajnik drutu. Ta spawarka ma jeszcze funkcję podłączenia gazu, jak widzicie tutaj, oraz można dokupić do tej spawarki, z tego co widziałem na aukcji, rączkę do spawania TIGiem, ale na takie nauczenie się spawania do takich prac w garażu myślę, że migomat wystarczy. Tak więc przechodzimy do odpalenia tego. Powiem Wam szczerze, że sam jestem ciekaw, jak taka spawareczka wypada. Teraz mam dwie ręce wolne, to wypakuję sobie uchwyt oraz kabel masowy. Do spawarki dołączona jest instrukcja. Od tego zaczniemy. Tak więc tutaj mamy przycisk od wyboru funkcji spawania. Mamy zaczynając od góry MIG, później flux, flux 0,8 mm, milimetr, lift TIG i MMA. Tutaj mamy regulację prądu MIG, TIG i MMA oraz prędkość posuwu druta spawalniczego. Tutaj mamy regulację napięcia MIG. Co tutaj jeszcze jest? Tutaj jest polaryzacja negatywna, złącze kabla konwersji polaryzacji. Tutaj mamy przyłącze gazu oraz polaryzacja pozytywna MIG. Tak jak tutaj to w instrukcji wygląda. Tutaj fajne opcje w tej spawarce to możecie sobie zobaczyć funkcje ARC, Force, Hot Start, VRD, Anti-Stick, funkcja Flux.
Strona 20, czyli spawanie metodą MIG. Tutaj za chwilę zobaczymy, jak to sobie ustawić. Jak widać tutaj kabel minusowy, masę podłączamy tutaj do tego złącza. Tutaj podłączamy nasz pistolet. Tutaj w instrukcji mamy jeszcze znane problemy i ich rozwiązania. Krótko na temat spawania metodą MIG. Uwaga. Dobra, zanim podłączymy to wszystko, zobaczymy, czy w ogóle spawarka działa. Jak widzicie, tutaj diody się świecą, wentylator w środku chodzi, spawareczka cichutka. Tutaj wybieramy sobie funkcję spawania, tutaj prąd. Dobra, pierwsze co zrobimy, to podłączymy sobie przewody, tak jak jest w instrukcji pokazane. Zaczniemy od kabla masowego, który znajduje się tutaj na górze. Mamy taką złączkę. Dobra. Następne co zrobimy, to przyczepimy pistolet. Tutaj mamy trzy wyjścia. Z tego co widzę, to tutaj podłączamy tą wtyczkę. Tutaj tą rurkę to chyba trzeba włożyć do gazu. No to za chwilę sobie zrobimy dokładnie. I podłączamy jeszcze główny przewód tutaj.
Dobra. Tutaj w zestawie mamy jeszcze dwie dysze. Na to wygląda. Pewnie na drut 0,8 i 1 mm. Możliwe. Za chwilę to sprawdzimy. Dobrze, przejdziemy teraz do zainstalowania drutu spawalniczego. A jeszcze tutaj mamy taki uchwyt, który możemy sobie zawiesić tą spawarkę na bark. Taki pasek. Ja za chwilę to ściągnę. Co do spawarki jeszcze to zapomniałem Wam powiedzieć. Waga to jest 4,5 kg. Wymiary to są jakieś 30 parę centymetrów na 20 parę. Dokładnie nie pamiętam, ale przewody MIG, przewód masowy, przewód od MMA i przewód zasilający mają po 2 metry. Tak więc przechodzimy dalej. Tutaj mamy informację: spawanie bez gazu, zmień złącze. Czyli będziemy teraz spawać bez gazu na samym drucie. No musimy zamienić sobie plus z minusem tutaj. W zestawie mam dwa druty, który jeden za chwilę tutaj zamontujemy. Przed zamontowaniem szpuli z drutem należy upewnić się, że rolki zespołu napędowego odpowiadają rodzajowi średnicy wprowadzanego drutu spawalniczego. Tutaj mamy tą rolkę. Aby się do niej dostać, musimy to odkręcić. Jak widzicie, tutaj mamy dwa rowki. Robimy to tak. I tutaj od przodu mamy 0,8 mm. Ściągając to z drugiej strony powinno być milimetr. Mamy milimetr, czyli jeżeli używamy teraz drutu 0,8, 0,8 musi być na zewnątrz, milimetr musi być wewnątrz. Jeżeli zmieniacie drut na grubszy, to musicie zamienić tą rolkę. Trzeba o tym pamiętać. Dobrze, moi drodzy, po przeczytaniu już instrukcji wiem, jak zamontować ten drut spawalniczy. Tak więc pierwsze co zrobimy, założymy sobie go tutaj na ten podajnik. Musimy to docisnąć, przekręcić. Ściągamy, zakładamy drut. Kurde, mi się tutaj odwinął, ale musicie pamiętać, że należy założyć szpulę drutem na mocowaniu szpuli, pamiętając, aby kierunek rozwijania szpuli był zgodny z kierunkiem podawania drutu, tak? Tak więc zakładamy. Ja sobie jeszcze to tutaj zamontuję.
Teraz zakładamy to zabezpieczenie. Dobrze, teraz przejdziemy do podajnika drutu. Tu musimy sobie poluzować, odkręcić. Teraz tak, mamy dwie opcje drutu, montażu drutu tutaj. Tutaj mamy taką rolkę na dole, którą wyciągamy i możemy sprawdzić, czy używamy drutu o grubości 0,8 mm, czy o grubości milimetra. Tutaj macie rolki. Ten drut, który używacie, musi być na zewnątrz, czyli będziemy używać drutu 0,8 mm. Montujemy go na zewnątrz. Zakładamy teraz to zabezpieczenie. Zanim wprowadzimy drut, w instrukcji jest napisane, że końcówkę drutu należy spiłować, żeby po prostu drut nie uszkodził przewodu nam żadnego. Tak więc ja sobie teraz dotknę tutaj, przeszlifuję papierem ściernym. Dobrze, teraz wkładamy sobie drut do podajnika. Teraz zakładamy górny zacisk, dociskamy sobie rolki razem. Następnie co zrobimy, to zmienimy sobie przewód. Pamiętajcie, aby spawarka nie była podłączona do prądu.
Dobrze, teraz przejdziemy do pistoletu. Tutaj mamy dyszę z podajnikiem, tak jak wcześniej mówiłem. Tutaj mamy te dwie dysze. Zauważyłem, że na nich jest jednak wyryte, ile mają. Tutaj nie wiem, czy zobaczycie. Tutaj jest 0,8, no a na tej jest 1,0. Teraz sobie tutaj to odkręcimy. No, to się nie odkręca, tylko to się ściąga. Dobrze. Tutaj mamy już dyszę. Dyszę 0,8 mamy już w środku, ale na czas podawania drutu musimy sobie tą dyszę wyciągnąć. Tak więc wykręcamy. Tą spawarkę podłączamy do prądu i za chwilę uruchomimy, aby doprowadzić drut do końca pistoletu. Dobrze, moi drodzy, mamy spawarkę podłączoną do prądu, tak więc włączamy. Teraz tutaj musimy pokrętło ustawić w położeniu centralnym. Następnie przyciskając pistolet, jak widzicie, drut idzie do przodu. Musicie pamiętać też o tym, żeby wyprostować przewód. Więc ja wyprostuję ten przewód, ale wcisnę drut poza kamerą. Za chwilę Wam pokażę, jak wyjdzie.
Dobrze, moi drodzy. Tak więc drut już mamy tutaj. Jak widzicie, Ładnie idzie. Teraz możemy założyć naszą dyszę. Tu sobie dotniemy.
Dobrze, zrobimy mały test tej spawareczki. Mam nadzieję, że wyjdzie. Włączamy. Robimy test. Jeszcze jeden test.
Dobrze, jak widzieliście, udało mi się przyspawać ten kawałek blachy, ale tu pewnie trzeba dostosować sobie parametry wszystkie i myślę, że będzie dało radę spawać tak cienkie blaszki. Co do pierwszych testów, jak widzicie, tutaj delikatnie przepaliło, chociaż to nie są dziury, ale tutaj już, jak widzicie, kilka dziur zrobiłem. Dobrze, tu krótkie podsumowanie pierwszej nauki spawania nową spawarką. Co do blachy, to takie smarkanie. Ciężko mi było dostosować parametry, ale druga sprawa to dobrze, że mam jeszcze resztkę właśnie tej blachy, co obiłem boki oraz tył swojego wózka narzędziowego, więc muszę tutaj na blat sobie położyć jeden taki kawał blachy właśnie.
Wtedy będę mógł sobie magnes przyczepić i to nie będzie mi się ruszało. A tak, jak próbowałem spawać, to ta blaszka mi ruszała się, przez to właśnie też tak właśnie kiepsko to wyszło. Druga sprawa to płaskowniki. One są cięższe, więc one tak nie latały. I tutaj udało mi się spawać ciągiem. Jak widzicie, tutaj początek to były właśnie próby. Odtąd już zacząłem lecieć. Aż dotąd. Tutaj od tej strony później zacząłem jechać w tą stronę też do środka, pchać. Więc zauważyłem, że jeżeli ciągnę spaw, idzie lepiej niż jak zaczynam od zewnątrz i idę do środka, czyli pcham. Tak więc tutaj takie, chociaż to i tak nie doczyściłem tego za dobrze, no ale myślę, że takie początki są w miarę ok. To też nie wygląda tak strasznie. Poćwiczę jeszcze na grubszym materiale, później będę próbował właśnie na takim kawałku blachy. Za chwilę wezmę suwmiarkę i powiem Wam, ile ma ta blacha. Tak, blacha ma 1,1 mm grubości. No ale myślę, że da radę to zespawać, tylko właśnie tutaj, żebym mógł to zamocować na stałe, żeby mi to nie latało. I druga sprawa, to muszę zacząć ciągnąć spaw, a nie pchać. Tak jak tutaj. Ciągnąłem spaw cały czas po długości. I na takiej cienkiej blaszce zauważyłem, że nie można jechać ciągiem, tylko trzeba punktowo, bo po prostu się ta blacha przegrzewa i wtedy robią się dziury, jak tam pod koniec. Dobra, jeszcze spróbuję sobie tutaj połączyć tą blachę i na dzisiaj starczy. Dobra, moi drodzy, widzicie, po kilku próbach idzie to nawet. Mi to zaczyna się podobać. Jak widzicie, tutaj jechałem punktowo, ale ciągnąłem spaw. Tutaj pod koniec chciałem zrobić szybciej. No to już zaczęło przepalać, więc trzeba robić to spokojnie, pomalutku. Ale myślę, że jeszcze trochę nauki i będzie nawet mi to wychodziło. Jak pamiętacie, widzieliście moje wcześniejsze próby, naukę spawania tą moją starą spawarką z elektrodą, to nawet nie było opcji tej blachy dotknąć, bo to od razu wypalało dziurę. No a tutaj taką milimetrową blachę daję radę zespawać. Nie wiem, czy do tej blachy powinien być ten drut, który użyłem, czy ten drugi, ten miedziany.
Więc to pewnie też kwestia wiedzy na ten temat, dostosowania parametrów, no i myślę, że będzie to szło elegancko. Jeszcze sobie trochę potrenuję i będę zabierał się za jakiś mini projekcik ze spawaniem. Zobaczymy, jak mi wyjdzie. Dajcie znać w komentarzach, co sądzicie o tych moich spawach. Myślę, że teraz dał radę bym zespawać błotniki, bo jak widzicie, one mają 1,5 mm. Ta blacha ma milimetr, więc jest to grubsza blacha, solidniejsza. Tą spawarką myślę, że udałoby mi się to zrobić. Może jakaś próba będzie, bo jeden błotnik właśnie zostawiłem do takiej nauki spawania. Leży w kanale. To sobie potestujemy, pospawamy, popróbujemy.
Dobrze, moi drodzy, jak widzieliście, udało mi się zespawać coś, połączyć, jak na pierwszy raz. Pierwsze próby, jeszcze wiadomo, będę musiał dostosować sobie tutaj tą regulacją pokrętłami moc oraz prędkość posuwu drutu. Jak możecie zauważyć, to jest bardzo cieniutka blacha. Również udało się połączyć. Tak więc myślę, że tylko kwestia treningu i tą spawarką naprawdę można sobie nieźle pospawać. Jak na takie moje potrzeby tutaj garażowe, myślę, że w zupełności mi wystarczy. Tak więc w tym filmiku to już wszystko. Dziękuję bardzo, że byliście ze mną. Zapraszam Was do kolejnych odcinków. Trzymajcie się. Cześć.